I tak z rozpoczęciem wojny zaczął się dla Polaków los pod hasłem tylko dla Niemców i wstęp Polakom wzbroniony. A więc w Ostrowie i w miastach Niemki na targach, w sklepach miały pierwszeństwo przy zakupach. Były też oddzielne sklepy tylko dla Niemców. Również kawiarnie czy restauracje osobne. Fryzjernie, gdy był to większy zakład, osobno dla Niemców, osobno dla Polaków. Parki, stadiony tylko dla Niemców, teatr, kino, inne imprezy tylko dla Niemców. Osobne wagony w pociągach, w autobusach osobne pomieszczenia. Dla, do Polaka nie pisało się Herr, pan, tylko an, do. Trzeba sobie wyobrazić niedzielne popołudnie w Ostrowie. Na drodze starokaliskiej od Nowego Cmentarza w stronę Piasków, tam oczywiście kawiarnia tylko dla Niemców. Rowy, przydroża, skraje pól, brzegi łąk obsiane ludzkim mrowiem. Wstrząs. Jak było można tak zdeklasować współczesne społeczeństwo? Polak nie mógł się ruszać z miejsca zamieszkania bez przepustki. Kontrola, dozór były szczelne. Najpierw trzeba było mieć zwolnienie z pracy czy zwolnienie lekarskie. Polak miał rower oznaczony białym pasem. Miał go, jeśli wykazał, że nim jeździł do pracy. Obowiązek natychmiastowego meldowania się był powszechny. Kontrola policji czy żandarmerii nieustanna. Obowiązywało zaciemnienie okien, jak Polacy musieli uważać, aby ten obowiązek wypełniać. W szpitalu ostrowskim na sto miejsc dla pacjentów Polaków wypadało osiem łóżek. Polacy leżeli w suterenach i na korytarzach. Aby obraz dyskryminacji Polaków w tej najważniejszej dziedzinie życia, jaką jest zdrowie ludzkie, był pełny, dodajmy, że trzech najbardziej zaangażowanych lekarzy Polaków, Gdyra, Straburzyński oraz Brodziak, zostało aresztowanych. Aresztowani zostali także prawie wszyscy polscy lekarze ostrowscy, tylko za to, że w praktyce lekarskiej poszli dalej niż ich uprawnienia. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku ukazało się w Ostrowie obwieszczenie urzędowe N S D A P o obowiązku kłaniania się Niemcom. Obwieszczenie to zostało rozplakatowane po całym mieście. Było chyba jedyne tego rodzaju w całej Wielkopolsce, choć obowiązywało ono wszędzie. Nie było jednak gdzie indziej afiszów. Nie było ich także w Poznaniu i w Łodzi, to jest w miastach wielkich, a więc regencyjnych, chyba także w Inowrocławiu. Faktem jest, że w całej Wielkopolsce bito Polaków za niekłanianie się Niemcom, wymierzano im kary chłosty, karano grzywnami, a nawet zamykano w aresztach, o czym świadczą liczne powojenne sprawozdania władz starościńskich oraz władz miejskich. Fragment tego obwieszczenia.
Było można stwierdzić, że część ludności polskiej nie chce się poddać niemieckiemu porządkowi, dlatego zarządza się. Wszyscy Niemcy muszą być przez ludność polską, przez zdjęcie kapelusza, względnie gdy nie nosi się nakrycia głowy, przez pochylenie głowy pozdrawiani. To zarządzenie obowiązuje natychmiast. Dla przykładu, w ręce komendanta policji Hensla wpadł wieloletni sekretarz zarządu miejskiego Władysław Mierzwiak. Biorąc pod uwagę jego wiek i fachowość, Hensel zareagował inaczej. Mierzwiak powiedział o tym przypadku, co następuje. Hensel egzekwował w sposób bezwzględny obowiązek kłaniania się Niemcom. Zdarzyło mi się razu pewnego, że mu się nie ukłoniłem. Udawałem, że go nie widzę. Zatrzymał mnie i odebrał dokument. Na drugi dzień zwrócił mi go, stwierdziwszy, że jestem pracownikiem niemieckiego magistratu, oczywiście z pouczeniem, że Polacy mają obowiązek kłaniania się Niemcom. Wiem, że opublikowane były afiszem zarządzenia o kłanianiu się oraz pamiętam, że zarządzenie takie ukazało się w Kreisblacie. I jeszcze inne przypadki. Dwa zapamiętane przez autora książki. W Ostrowie popularny był marynarz marynarki polskiej Weber. Mieszkał na Krępie. Wnet cały Ostrów obległa wiadomość, że patrol S A napadł na niego, ponieważ nie ukłonił się. Ale Weber się nie dał, pobił Niemców i uciekł w pole. Wypadek wywarł ogromne wrażenie na wszystkich. Jakże moralnie był potrzebny, choć do dziś nie sprawdzono, jak było naprawdę. Drugi przypadek zupełnie inny. Chłopiec przechodził tuż przed gmachem Teatru Miejskiego na rogu ulicy Koszarowej i Raszkowskiej. Przed teatrem stoi grupa Hitlerjugend. Przywołują go gestami rąk i policzkują, ponieważ nie ukłonił się. Chłopiec ani drgnął. Jak szedł prosto przed nimi, tak też prosto poszedł dalej. Wstrząsający widok. Chłopiec na całe szczęście, jeśli to tak można nazwać, zachował się z całą godnością. Były też wielkie akcje wychowawcze policji, w której dopomagała S A. Oto relacja Stefana Maćkowiaka, harcerza ostrowskiego. Wiosną czterdziestego pierwszego roku, prawdopodobnie w marcu, ukazało się zarządzenie o obowiązku kłaniania się Niemcom przez Polaków. W związku z tym S A rozstawieni po ulicach zatrzymywali tych, którzy nie kłaniali się Niemcom. Opornych S A zaprowadzali do jednej z sal hotelu europejskiego i tam bili, kładąc delikwenta na stół. Na stole tym leżał afisz zawiadamiający Polaków o obowiązku kłaniania się. S A bili Polaków bykowcami. Przy wychodzeniu obitych ze sali S A poprawiali jeszcze. Drugą taką akcję przeprowadzali w tym samym czasie. W tym przypadku opornych zatrzymywano i prowadzono do jednej z sal hotelu Victoria przy ulicy Sądowej, gdzie z nimi postępowano identycznie jak w hotelu europejskim.
Jak było w hotelu Wiktoria, opowiada Feliks Nogala z Ostrowa. Wracał rowerem ze Skalmierzyc do pracy do domu. W mieście dowiedział się, że Niemcy w mordę biją. Udało mu się wymknąć pierwszej strefie, ale wpadł na drugą na ulicy Sądowej, tuż przed hotelem Wiktoria. Zwalili go z roweru i zaatakowali. Bronił się. Sprowadzono go do piwnicy hotelu, gdzie go zmasakrowali, bijąc bykowcami i nogą od krzesła. Stracił przytomność. Oprawcy zostawili trupa. Późnym wieczorem odzyskał przytomność. Wyczołgał się na kolanach, wspierając się łokciami na podwórze. Tam zobaczyła go jakaś kobieta. Znalazł się wóz konny. Zawieziono pobitego do domu na ulicę Zdunowską. Matka nie poznała własnego syna, tak był zmasakrowany. W nocy doktor Karbowski, czy przyjmie, czy przeżyje do rana? Gorączka czterdzieści stopni. Przeżył. Tydzień leżenia, potem kombinacje, jak zamarkować nieobecność w pracy. Sprawa była powszechnie znana w całym polskim Ostrowie, ale tylko fragment z tej obszernej relacji.